Ach, parówki! Kto by ich nie znał? Kto by ich nie kupował? Tak, zacznijmy od moich ulubionych parówek jedynek. Robi się. Kolejnym gurgo recenzowanym produktem będą kubusiowe paróweczki od Henryka Kani. Tak, to są parówki wieprzowo-drobiowe, więc można sobie pofantazjować, że się spożywa no prosiaczka czy no tą sosowe, no jeżeli ktoś ma taki fetysz. Ta kubusiowa jest biała, ta jest bardziej ciemnej karnacji, więc nie pomylą mi się. Do jednego gara. Kolejnym gurgo recenzowanym produktem będą parówki śniadaniowe, które no wbrew woli producenta zjem wieczorem. Tak, żeby nie pomyliło mi się z Kubusiem Bohatkiem, będzie miał koniec urwany. Bobaski. Tak, bobasek jest oczywiście mały, więc wrzucamy go do kotła. Ostatnia to była parówka. Nadeszła konsumpcja.